Tomaszowski Oddział ZUS zaprasza zainteresowanych na bezpłatne szkolenie dotyczące tzw. Małego ZUS-u. W ramach szkolenia specjaliści omówią wszystkie udogodnienia dla prowadzących działalność gospodarczą wynikające ze zmian w przepisach. Zajmiemy się warunkami, jakie trzeba spełnić, aby móc skorzystać z małego ZUS-u, dokumentacją oraz nowymi zasadami ustalania podstawy wymiaru składek od 1 stycznia 2020 roku. Szkolenie odbędzie się w środę 8 stycznia o godzinie 9 w siedzibie oddziału przy ulicy Prezydenta Ignacego Mościckiego 40/42 w budynku A na trzecim piętrze w sali konferencyjnej. Zgłoszenia na szkolenie przyjmowane są pod numerem telefonu 44 724 57 16 od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15.